5 długich lat Królestwa Północne leczyły rany po Wielkiej Wojnie. Tysiące istnień pochłonęła zaraza i głód. Ocalałe komanda elfów i krasnoludów zapadły głęboko w lasy i zbierały siły do ostatniego, rozpaczliwego zrywu. Na traktach i gościńcach, na polach dawnych bitew niepodzielnie rządziły potwory. Coraz częściej można było usłyszeć pytanie: gdzie są Wiedźmini? Północne rubieże Kaedwen, Góry Sine. Rok 1270. 5 lat po Wielkiej Wojnie.
Gdzie ja jestem?
Połóż się. Wszystko w porządku. Nie mam pojęcia, gdzie byłeś, ale najważniejsze, że żyjesz. Aczkolwiek wyglądasz, jakbyś wygrzebał się z grobu.
Nic nie pamiętam.
Wkrótce pogadamy na spokojnie. Zbliżamy się do Kaer Morhen.
No, jestem zmęczony.
Już niedaleko, zaraz będziemy na miejscu.
Zimno mi.
Kupię ci ciepłe mleko z miodem. Hm? Chcesz?
Tak, chcę mleko. Co to za psy?
Jakie psy? Alwin, zrób dokładnie, co ci powiem. To bardzo ważne. Biegnij najszybciej, jak potrafisz do karczmy. Nie oglądaj się za siebie. Zrozumiałeś?
Te psy są złe.
Biegnij!
Co jest? Zamykaj bramę!
Bestia! Bestia atakuje! Alarm!
Hej, wypuśćcie mnie! Jestem niewinny! 2 kilo fistechu było na użytek własny! Hej, ty, klawisz! Chociaż mnie przenieście! Nie chcę siedzieć z politycznymi. Od polityki można sparszywieć. Jestem porządnym złodziejem! Wypuśćcie mnie!
Morda w kubeł!
Siemko, nie drzyj się! Chcesz mnie zabić?
Złodziej pracować mi nie daje.
No właśnie, złodziej! Ja z politycznymi siedzieć muszę! To skandal!
Morda w kubeł, mówię!
Nie drzyj się, bo jak mamę kocham, nie zdzierżę i przypieprzę w ten naćpany pysk!
Pięknie, kurwa. Pięknie.
Coś ci się nie podoba, siwy? Co jest? Chcesz zatańczyć w ziemniaka? No już, podnoś łapy.
Siemko, otwórz celę.
Boimy się? Jesteśmy miętcy jak cieplutkie masełko? Dawaj, siwy, pokaż, co potrafisz.
Cofnij się.
Co jest, kurwa? Mieliśmy się bić.